Wiem, że chcesz selfie sticka, ale uważaj, ja będę trzymał, żeby nie trzęsło, bo będzie trzęsło tak za chwilę. Chodź tutaj, pokażemy się. Karim, chodź się pokażemy. Zobaczymy, czy wyjdzie zaraz jakieś powiadomienie. Wstawaj. Wstawaj. Zaraz zobaczymy, czy idziemy na żywo. Ja też może wstanę. Czekaj, wstanę tak, żeby mnie było też widać i ciebie. Chodź, daj rączkę tutaj. Dawaj rękę, chodź. Dawaj rękę tutaj. Dawaj rękę. Idziemy na żywo, czy nie idziemy? Wstawaj. Wstawaj. Idziemy na żywo, czy nie idziemy? Chodź. Przejdziemy się tutaj, zobaczymy zaraz. Żebyśmy byli koło tego wózka. Wózek mamy w tle. Idziemy na żywo, czy nie idziemy? Są tu jacyś widzowie, czy nie są? To się zaraz okaże. No się zaraz okaże. Jest! Pierwsza łapka w górę. Także ktoś nas ogląda. Witamy serdecznie z Konstanca, z Nadmorza Czarnego. Będzie nas słychać tak jak słychać, ponieważ są salut Sławko, ponieważ słychać szum fal morza, słychać morze, Morze Czarne i może być ten jaja. <laughs> Tak, Kazimiera. Cześć, witam Kazia, Sztokholm, Szwecja, witam. Zostawiajcie łapki w górę i nie tylko, możecie pisać komentarze, będzie nam miło. Przyjechaliśmy do Konstanca. Anna dołączy do nas, chciała odpocząć trochę, ja jestem z Karimem na plaży. Witam Ania Działek, zazdroszczę. <laughs> Zapraszamy do Rumunii. Przyjeżdżaj, Ania. Nie tylko ty, wszyscy przyjeżdżajcie. Fajnie nad morzem, jest ciepło dzisiaj. Jest w ogóle fajna pogoda. Karim, chodź, pokażemy widzom, jakie są muszelki. Siadaj na chwilę. Chodź, pokażemy widzom, jakie są muszelki tutaj. Siadaj. Jakby to zrobić, bo ja trzymam tego selfie sticka. O, tak. Popatrzcie, jakie tu są muszelki. Pokażemy widzom takie muszelki. Mnóstwo muszelek takich na plaży jest tutaj. Tak, Karim, tobie się podobają? Chodź, siądziemy na tych muszelkach trochę. Pochillujemy sobie, pokażemy się tak. Jest 9 osób na żywo, fajnie. No, za nami morze. Z wózkiem tu przyszliśmy, Karim, tak? No, także jest fajnie, jest przyjemnie. No i spędzamy tutaj, cześć rodzinko, cześć Mariusz. Spędzamy tutaj po prostu rumuńską Wielkanoc. Tak sobie zaplanowaliśmy, że przyjedziemy po prostu tutaj. Tak chcieliśmy, tak? Spędzić po prostu święta. Nie jechaliśmy na wieś czy ten. Na wieś pojedziemy w przyszłym tygodniu. Ale to jeszcze jest czas. A stwierdziliśmy, że po prostu fajnie byłoby wykorzystać moment, w sumie pogodę i przyjechać tutaj, spędzić święta. My zresztą lubimy święta tak spędzać bardziej indywidualnie, <laughs> jak to Anna mówi, tak. No i ten, także jest fajnie. Karimowi morze się bardzo podoba, ciągnie go tam. Na razie ma ubrane takie rajtki, to w tej chwili nie zdejmę mu butów, żeby tak sobie pobrodził w morzu. Dopiero jak ten, może później jak go jakoś inaczej ubierzemy.
Droga była dobra, jechaliśmy autostradą, mknęło się szybciutko, także zajechaliśmy szybko. Mamy apartament w tym miejscu, gdzie, cześć, witam. W tym miejscu, gdzie wynajmowaliśmy, co Karim się urodził, także to jest takie miejsce szczególne dla nas. Poza tym pani, która wynajmuje tutaj mieszkania, ona ma ich kilka i akurat trafiło się nam dokładnie to samo, w którym byliśmy, jak Karim się urodził. Pokój, mieszkanie numer 12, znaczy tam są dwa pokoje, tak? Balkon. Nagrywam vloga, to wam pokażę, jak to wygląda. No i co? I będziemy się tutaj rozkoszować bryzą morską, Karim, tak? Widzę, że ci się podoba. Zainteresowany jesteś, patrzcie, tutaj pokaż się widzom. Niewygodny temat. Nie wiem, co tam było napisane, niewygodny temat. Nie wiem, takie tematy to nie na tym kanale. Chyba że jest tu po prostu Dawid. Au! <laughs> Jak jest Dawid, to niewygodny temat, to trzeba zrobić au! Chodź, Karim, zrobimy au! Witamy Dawida również, naszego brata Wilka, tak? No widzę, że ci się coś tam, Karim, spodobało. Fajnie, tak. Może być nas słabo słychać, ale nie będziemy robić długiego żywca. Po prostu chwilę tak jest, Dawid, teraz dopiero dojrzałem na czacie, bo mi tu słońce przyświeca. I ten, także ten, chodź zrobimy wujkowi Dawidowi au, Karim. Chodź zrobimy takie au nad morzem. Takie nadmorskie au, nadmorskie, wilki morskie. <laughs> Wilki morskie, także plaża fajna, muszelek mnóstwo, będziemy zbierać. Przywieziemy jakieś na pewno do domu, jak zawsze tradycyjnie. Wiem, Karim, ty byś chciał tutaj powlogować, chciałbyś trzymać selfie sticka, tak? Podobać się po prostu, tak? No i co, spędzamy tutaj czas aż do poniedziałku. Aż, no nie wiem, no dla nas to jest dużo, tak? <laughs> Po prostu być te kilka dni tutaj. Tak, Karim, powiedz coś, skomentuj, no bo cały czas ja, jak to się mówi, nawijam makaron na uszy, a ty nic. Nic nie mówisz. Powiedziałbyś coś, opowiedział, jak ci minęła podróż, spałeś jak jechaliśmy, czy nie spałeś. Patrzcie, dzieci tam idą, ale to są starsze dzieci tam. Z takimi byś się nie pobawił jeszcze, no. Także tak to jest, słuchajcie. Obrócę jeszcze kamerę, żeby wam pokazać morze. Tylko muszę, tak, albo plażę tutaj, obrócimy kamerę. Tak wygląda plaża. Witam Mora Family. Super, u mnie leje. A, no to widzisz, Dawid, to życzę słońca, życzę ładnej pogody. Tutaj wam pokażę, jak wygląda to jeszcze tak ten.
Całe osiedle, tak, to jest Nowodari Konstanca, gdzie jesteśmy. Nowodari Konstanca. A my mamy apartament tam, tam są, no bo to tak paluchem pokazuję, tam są bloki, tam się przechodzi i ten, także my tam stacjonujemy. No i tutaj jeszcze widok na morze Wam pokażę, obrócę z tej strony, żebyście zobaczyli. Staram się przychylać do mikrofonu, żeby nas było słychać. Karim, jak Ci tutaj jest? O, popatrz, jakie tu masz muszelki, zobacz, jakie masz muszelki. Zobacz, jaka muszelka tutaj. No, podobają Ci się muszelki? Zobacz, jakie duże, jakie duże muszelki. Tylko nie bierz do buzi. Bo <laughs> ty byś wszystko do buzi chciał brać, tak? No. Zaraz pójdziemy do morza, tak? Albo chodź, podejdziemy do morza. Obrócę kamerę na mnie. Chodź, podejdziemy do morza. Wstawaj. Wstawaj, wstawaj gościu, wstawaj. Opa! Ale jesteś cały z piachu, ale to nie ma znaczenia. Chodź, podejdziemy tutaj. Podejdziemy, pokażemy widzom jeszcze morze. Nas na tle morza. Chodź, moi mały nimfie. Chodź, Karim, chodź. Chodź tutaj. Podejdziemy do morza. Taki żywiec nadmorski prosto z Nowodari Konstanca. Musimy uważać, Karim, poczekaj, nie chodź dalej, bo tu fale tak podmywają i nas mogą podmyć zaraz fale. Chodź. Buty ci, żeby ci nie zamokły, wiesz? Cześć, witamy, witam Ena, witam serdecznie. Witamy Was wszystkich na tym żywcu. Bożena, witamy i pozdrawiamy. <laughs> No, pozdrawiamy Was wszystkich. Anna teraz odpoczywa, dołączy do nas za chwilę. Jak sobie tam chwilę odpocznie i przyjdzie do nas, także będziemy razem. No co, nie podoba Ci się? Co Ci się nie podoba? Co Ci się nie podoba? Masz tu muszelki. Zobacz, jakie ładne. Zobacz, jakie takie małe, zobacz, jakie białe muszelki fajne. No, także ten, dobra. Taki szybki żywiec. Muszę go wziąć, żeby się... Bo coś zaczyna być humorzasty. Wstawaj, Karim. <clears throat> Wstawaj i co? Idziemy się tutaj przespacerować. A Wam życzymy udanej majówki. Miłej pogody chciałem powiedzieć. No tak, żeby była miła, albo żebyście w ogóle miło spędzali czas, żeby było po prostu tak, jak sobie zaplanujecie. Chodź tu, Karim, pokaż się jeszcze na koniec naszym widzom. Chodź tu, przytul się tutaj, przytul się do mnie tutaj. Pokaż się jeszcze widzom. Zachęcamy do subskrypcji rodzinnego kanału. Co więcej, łapki w górę, no i możecie udostępniać filmy czy też żywce, które oglądacie. A my będziemy kończyć tego żywca z Konstanca. Trzymajcie się, powodzenia i do zobaczenia. Karim, no poczekaj tutaj. Siadaj. Siadaj, bo nie mogę zamknąć żywca. <laughs> Dobra, tyle z naszej strony. Trzymajcie się, pa!